W dzisiejszym magazynie ratuszowym Oświęcim dobre miejsce do inwestowania?
I jest duże zainteresowanie tutaj terenem Oświęcimia.
Przypomnienie o programie oddłużeniowym?
Większość najemców wybiera opcję umorzenia 35%
Pierwsze tegoroczne drogowe inwestycje.
Bo do tej pory to było beznadziejne, to były takie dziury, chodniki.
Wystawa Militarne Pasje na Oświęcimskim Zamku.
Jako że Oświęcim jest bardzo atrakcyjnym miejscem pod względem inwestycji, staramy się ściągnąć następne firmy włoskie i jest duże zainteresowanie tutaj terenem Oświęcimia.
Inwestycje to podstawa rozwoju i chyba nie trzeba do tego nikogo przekonywać. Przez wiele lat miastu Oświęcim doskwierał jednak ich brak. Dziś miasto stara się aktywnie poszukiwać inwestorów i wspierać ich w działaniach prorozwojowych.
Firma IPB Polska jest jedną z trzech najbardziej znanych firm w Europie, które zajmuje się budową tłoczników do potłoczenia blachy o średnim i dużych gabarytach. Zdecydowała się na zainwestowanie w Polsce i tutaj został wybrany Oświęcim z powodu bliskości przede wszystkim Fiata Auto Poland. I tudzież znaleźliśmy tereny, które są bardzo atrakcyjne, gdyż praktycznie Synthos zapewnił nam wszystkie media, kanalizację, prąd, wodę, odprowadzenie ścieków. To były główne atuty: bliskość Fiata i dogodność lokalizacji, tudzież bardzo dobre warunki, jeżeli chodzi o usytuowanie zakładu.
Najwięcej nowych przedsięwzięć tworzy się na dawnych terenach firmy chemicznej i są to zarówno inwestycje dobrze rozwijającej się i mającej spore plany inwestycyjne firmy Synthos, jak i przedsięwzięcia innych inwestorów. Dziś już śmiało można powiedzieć, że ten teren jest dla Oświęcimia jak swoisty klaster przemysłowy.
Tu mamy kolejną firmę włoską, która udało mi się ściągnąć do Oświęcimia. Jest to firma Sofir, która zajmuje się mechaniką precyzyjną i ciężką. Zajmuje się głównie remontami pras, tudzież całych linii technologicznych. I firma obecnie znajduje się w wynajmowanej hali w Lędzinach, ale pod koniec tego roku myśli przenieść się do Oświęcimia. W chwili obecnej zatrudniają około 20 osób. Docelowo myślą zwiększyć zatrudnienie do 35 osób.
Firma działa przede wszystkim w przemyśle motoryzacyjnym, ale również AGD, tam gdzie odbywa się tłoczenie elementów metalowych.
Nową inwestycją jest stacja benzynowa powstająca u zbiegu ulic Olszewskiego i Chemików. Obok trzech dystrybutorów wielopaliwowych, jednego dla samochodów ciężarowych i jednego dla gazu, powstanie część handlowa wraz z barem oraz myjnia automatyczna. Inwestorem jest PKN Orlen. Już wkrótce oświęcimianie będą mogli korzystać z nowego marketu budowlanego, wokół którego poprawiony zostanie również układ komunikacyjny. Budowa marketu handlowego Castorama już ruszyła. Nowy market będzie miał powierzchnię około 7000 m2. Będzie się przy nim znajdował również parking na około 200 miejsc postojowych. Zgodnie z porozumieniem, jakie miasto podpisało z inwestorem, wybudowane zostanie również przedłużenie ulicy Batorego od ulicy Sadowej do zjazdu na parking przy Castoramie. Ale inwestycje to nie tylko przedsiębiorstwa, usługi i handel. To także nowe mieszkania w blokach czy domach, takich jak na przykład osiedle Młyńskie.
Tutaj zamieszka 22 rodziny, to są 22 domy szeregowe o powierzchni 110 metrów plus 15 metrów to jest powierzchnia garażowa. No, podjęliśmy, że tak powiem, trudne zadanie zaprojektować jednocześnie nowoczesną architekturę, ale architekturę, która by przypadła do gustu całemu przekrojowi jakby społeczeństwa i widzimy po osobach, które się decydują na zamieszkanie tutaj, że są to zarówno osoby młode, osoby już powiedzmy sobie w średnim wieku, jak i osoby, które są na emeryturze i zarówno sama jakby forma budynków, same rozwiązania funkcjonalne, zastosowanie też takich nietypowych rozwiązań, których do tej pory w Oświęcimiu nie mieliśmy, czyli możliwość zorganizowania sobie tarasu na dachu, tarasu zielonego, jest wewnętrzny plac zabaw, miejsca parkingowe dla osób odwiedzających, jak i każda jednostka posiada własne miejsca też parkingowe i garażowe. No, takie rozwiązanie wydaje nam się, że zdaje egzamin i zainteresowanie klientów jest.
Natomiast w rejonie ulicy Żwirki i Wigury przedsiębiorstwo budowlane Dombud buduje kompleks mieszkaniowy wraz z zapleczem usługowym.
Łącznie powstanie tutaj 66 mieszkań, z czego w pierwszym segmencie będzie to część handlowo-usługowa o łącznej powierzchni usług w granicach 1300 m2.
To atrakcyjna część miasta, a zainteresowanie inwestorów, zwłaszcza indywidualnych, wzrośnie w momencie wybudowania ulicy Krasińskiego łączącej ulicę Kownackiej, Stare Miasto z ulicą Słowackiego.
Znaczy generalnie tutaj na rynku małopolskim jesteśmy już od dłuższego czasu. Chcieliśmy tutaj na terenie Oświęcimia rozszerzyć naszą działalność deweloperską, w związku z tym pojawiła tutaj się możliwość też jakby realizacji budynków wielorodzinnych, więc w tym momencie jest to w realizacji. Oprócz tego planujemy tutaj Budowę budynków jednorodzinnych w zabudowie bliźniaczej w rejonie Starych Stawów.
Rozwój naszego miasta oparty jest o aktywność władz miasta, a także innych instytucji publicznych, ale przede wszystkim oparty jest o aktywność naszych mieszkańców i kapitału prywatnego. Mieliśmy okazję zobaczyć, ile inwestycji nowych powstaje w naszym mieście, bo Oświęcim to dobre miejsce do inwestowania, a naszą rolą jako władz miasta jest tworzenie warunków, by tych inwestycji w mieście Oświęcim było coraz więcej.
Już tylko do końca kwietnia mają czas ci lokatorzy mieszkań komunalnych, którzy mają zaległości w płaceniu czynszu i chcą skorzystać ze specjalnego programu oddłużeniowego. Osoby przystępujące do programu będą mogły starać się o częściowe umorzenie zadłużenia, odsetek lub innych kosztów. Pozwoli to mieszkańcom wyjść z kłopotów finansowych, a miastu da dodatkowe środki. Dotychczasowy stan zadłużenia to spory problem dla zarządu budynków mieszkalnych. Stan zadłużenia wynosi ponad 5,7 miliona złotych, a odsetki to kolejne 2,5 miliona.
Po 2 miesiącach obowiązywania programu oddłużeniowego do tego programu przystąpiło 10 osób. Po weryfikacji kryterium dochodowego wnioski uwzględniono 10 wniosków. Wartość zadłużenia objętego programem oddłużeniowym na dzień 31 marca 2012 roku to kwota 94 tysiące złotych. Większość najemców wybiera opcję umorzenia 35% zadłużenia i spłacania pozostałej części zadłużenia wraz z należnościami głównymi bieżącymi w ciągu 12 miesięcy.
Wniosek o przystąpienie do programu oddłużeniowego wraz z wymaganymi dokumentami można składać do 30 kwietnia 2012 roku. Towarzyszyć musi mu wyrażenie zgody na przeprowadzenie wywiadu środowiskowego przez uprawnionych pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. O szczegóły można zapytać w Zarządzie Budynków Mieszkalnych pod numerem telefonu 33 842 40 51.
No inwestycje to jako tako to bardzo mi się podobają, tylko że po prostu nie jest, mogłoby być zrealizowane więcej. Po prostu jeszcze mogłyby stanąć samochody. Po prostu jak tłumaczę, że ta zatoczka, co jest do śmietnika, mogło jeszcze 3 samochody stanąć, a ten chodnik można by było poszerzyć.
Wraz z nadejściem wiosny ruszyły pierwsze tegoroczne inwestycje finansowane z budżetu miasta. Są nimi przebudowa ulicy Zagrodowej i budowa chodników przy ulicy Krętej i Powstańców Warszawy.
Wczesne przyjęcie budżetu na rok 2012 przez Radę Miasta pozwoliło nam, Urzędowi Miasta, rozpocząć całą procedurę inwestycyjną, przeprowadzić przetargi, wyłonić wykonawców, a dziś już możemy oglądać właśnie wykonawców w terenie, między innymi tutaj na ulicy Powstańców Warszawy, gdzie jest modernizowany chodnik i jest wykonywany przyłącz do przedszkola, ale także i w innych częściach miasta Oświęcimia coraz więcej wykonawców się będzie pojawiało.
Jedną z dopiero co rozpoczętych inwestycji jest budowa chodników przy ulicy Krętej oraz Powstańców Warszawy na osiedlu Zasole. Mieszkańcy ulicy Powstańców Warszawy zyskają też nowe miejsca parkingowe, a pobliskie przedszkole zostanie podłączone do kanalizacji sanitarnej.
Nie, tylko chodnika i kanalizacja jest na przedszkolu do remontu, co nie? No, pracę rozpoczęliśmy gdzieś miesiąc temu, co nie, mamy to na w sumie 3 miesiące, no. Raczej powinniśmy się wykonać przed terminem, zrobić to wszystko. Nie powinno być problemu.
Coś się na tej ulicy, na tym osiedlu, można powiedzieć, teraz się dopiero coś zaczyna robić, bo do tej pory to było beznadziejnie, to były takie dziury, chodniki. Ja między innymi sobie też nogę zwichnąłem przez to, jak szedłem chodnikiem, przewróciłem się, no i do dzisiejszego dnia od listopada o kulach chodzę.
Partycypację w kosztach budowy zatok postojowych zadeklarowała Spółdzielnia Mieszkaniowa Budowlanka, ponieważ jedna z nich znajdzie się na gruntach stanowiących własność spółdzielni. Przebudowy ulicy Zagrodowej doczekali się też mieszkańcy osiedla Stare Stawy. O jej modernizację wnioskowali od lat. Problemy z komunikacją w tym miejscu były powodem narzekań nie tylko kierowców. Wąska ulica, brak chodników stwarzały też zagrożenie dla pieszych.
Bo widzi pan, co jest. Hopki, hopki, nie.
No nareszcie, wie pan co, dobrze, że to jest, będzie wyremontowane, bo to już to jest o pomstę do nieba, jak się to mówiło.
Inwestycja na ulicy Zagrodowej obejmie przebudowę 450-metrowego odcinka ulicy od skrzyżowania z ulicą Jagiełły do skrzyżowania z ulicą 11 listopada. Droga zostanie poszerzona do 5 metrów i zyska nową nawierzchnię. Do każdej posesji zostaną doprowadzone wjazdy bramowe wykonane z kostki brukowej. W północnej części na wysokości domków jednorodzinnych powstanie chodnik. W tym miejscu zrobione zostaną też zatoki postojowe, gdzie będzie miejsce na ponad 40 samochodów. Ulica zostanie odwodniona. Militarne pasje to tytuł wystawy, na którą zaprasza Oświęcimskie Muzeum Zamek. Można na niej oglądać interesujące eksponaty związane z militarystyką i historią wojskowości. Prezentowane zbiory pochodzą z prywatnej kolekcji Zdzisława Nowaka. Osoby zwiedzające wystawę mają rzadką okazję oglądać historyczne obiekty z okresu I i II wojny światowej, takie jak broń, dokumenty, zdjęcia, fotografie i wojskowe umundurowanie. Wśród prezentowanych przedmiotów są także starsze eksponaty, jeszcze z połowy XIX wieku. Wśród nich między innymi szeroki asortyment bagnetów, tasaków i innych cennych militariów z minionych epok. Wstęp na wystawę jest wolny, a ekspozycję oglądać można do 29 kwietnia w sali wystawowej zamku w godzinach otwarcia muzeum. Zapraszamy!